Mafie służby loże, szczęść Boże! Witam Was w kolejnym odcinku naszej serii Minęła X D dwudziesta. W dzisiejszym odcinku posłuchamy o dymisji Łukasza Szumowskiego, a zaczniemy go od opinii zagranicznych polityków, którzy zazdrościli nam ministra zdrowia. Słysząc te słowa, w głowie mam ten obrazek.
Ja, ja pamiętam taką z początku epidemii, może mało kto to pamięta, ale pojawiały się również no, wypowiedzi zagranicznych polityków, którzy mówili nam na przykład z Francji, że zazdroszczą nam takiego ministra zdrowia.
A teraz Artur Dziambor o hipokryzji byłego już ministra zdrowia Łukasza Szumowskiego.
No, pani redaktor, ja niestety nie będę tak miły i pobłażliwy dla ministra Szumowskiego, jak tutaj materiał, który był przedstawiony, czy moja przedmówczyni. My od samego początku sugerowaliśmy, właściwie od samego początku, od momentu, gdy zorientowaliśmy się, jak bardzo będą szły ograniczenia, stwierdziliśmy, że minister Szumowski powinien podać się do dymisji. Minister Szumowski dał się nam zapamiętać nie z tych jego najlepszych stron, bo ja nie neguję jego fachowości jako, jako lekarza, jako specjalisty, czy z tymi wszystkimi pozostałymi rzeczami można się z tej laurki zgodzić. Natomiast my pamiętamy go z czasów koronawirusa, koronawirusa, w którym on no, miał bardzo sprzeczne wypowiedzi i właściwie uczestniczył w takiej zabawie społeczeństwem, którą ja postrzegam bardzo negatywnie. Ja jej nie odczytuję pozytywnie niestety. Jak słyszałem ministra Szumowskiego, który najpierw nabijał się i mówił, że tam te maseczki to są bez sensu, one przed niczym nie chronią, a następnie narzucił nam obowiązek ich noszenia w całej Polsce. Zamknął lasy i parki w momencie, gdy mieliśmy tam po dwieście osób zarażonych dziennie, a jak było czterysta, czterysta pięćdziesiąt, to je otworzył, bo stwierdził, że no jak już siedzimy w tych domach zamknięci, to chociaż pójdźmy na spacer. Potem mówił nam o tym, że najbliższe bezpieczne wybory będą najbliżej za dwa lata, dlatego należy przedłużyć kadencję Andrzeja Dudy, żeby się nie zarazić, bo jesteśmy w niebezpieczeństwie. A potem nagle zmienił zdanie i stwierdził, że właściwie koronawirusa już nie ma, więc spoko, idźcie na wybory, głosujcie. To jest mnóstwo takich rzeczy, za które można jednak mieć wątpliwości co do, co do tego, czy on dobrze zarządzał tym koronawirusem. Poza tym mamy jeszcze na razie medialne doniesienia, więc oczywiście czekam na jakieś sensowne rozwiązanie tej sprawy, ale mamy medialne doniesienia o jakichś dziwnych interesach Ministerstwa Zdrowia y, związanych z maseczkami, związanych z respiratorami. Ja bym chciał, żeby to kiedyś zostało wytłumaczone, tak porządnie wytłumaczone, nie jako um, wielki, sensacyjny artykuł w jakiejś gazecie, że tam handlarz bronią y, handlował z Ministerstwem Zdrowia. Ja bym chciał, żeby to wyjaśniła prokuratura, żeby to było jasno powiedziane, że tam nie, nie ma, nie było, nie będzie problemu karnego dla kogokolwiek w ministerstwie, bo ja nie twierdzę, że to Łukasz Szumowski, może to jakiś z jego zastępców w tym brał udział, może tego w ogóle nie było, bo czytaliśmy tylko to jako doniesienia.
Jasne.
Natomiast rzeczywiście trzeba tą sprawę wyjaśnić, bo to jest sprawa, która będzie bulwersowała i będzie się bardzo długo ciągnęła.
Poza tym teraz mamy za chwilkę start roku szkolnego, a później mamy przewidywaną drugą falę koronawirusa, którą będzie już zarządzał nowy minister zdrowia. No i pytanie, czy ten nowy minister zdrowia również zdecyduje się, tak jak Łukasz Szumowski, na przykład rekomendować zamknięcie całej Polski, zatrzymanie przedsiębiorstw, sprawienie, że Polacy nie będą mogli zarobkować. Ja się tego boję. Jako były przedsiębiorca obecnie zasiadający w Sejmie, chwilowo nie prowadzący swojej działalności, boję się tego, ponieważ wiem i mam styczność z ludźmi, którzy swoje firmy pozamykali na ten czas. I to nie był dla nich dobry czas, oni do dziś się z tego wylizują i będą się wylizywali bardzo długo.
Panie pośle,
I to w tym brał udział minister zdrowia właśnie.
panie pośle, ja tak, pan może mieć prawo do każdej swojej opinii oczywiście i nigdy absolutnie nikomu nie zabraniam. W jednym jednak muszę zabrać głos. Jeśli chodzi o maseczki, o których pan już któryś raz mówi. W H O najpierw mówiła, czyli Światowa Organizacja Zdrowia, że maseczki nie, ponieważ cząsteczki tego akurat konkretnego wirusa są bardzo maleńkie i maseczki nie zabezpieczają przed jego przenikaniem. Później W H O zmieniła zdanie, a wraz z nią cały świat, że jednak te maseczki zabezpieczają, przynajmniej chronią innych przed nami. I, i zdanie w tej sprawie zmieniła Światowa Organizacja Zdrowia, która przecież rekomenduje wytyczne dla całego świata, również dla Polski. To tylko w tej sprawie się odezwę, bo w tej sprawie po prostu uważam, że muszę z panem polemizować, dlatego że była to jednak sytuacja zupełnie inna, wirus nam kompletnie nieznany i rekomendacja maseczek przez specjalistów, fachowców, którzy już więcej o nim wiedzieli niż my tu w Polsce. I teraz pan profesor Bartoszewski.
Tak, tylko profesor, profesor medycyny, także ja cytowałem po prostu jego i dlatego zwracam na to uwagę.
A ja wyjaśniłam, jak to wyglądało też od strony W H O.
Słuchajcie uważnie do końca. Mistrzostwo świata w wykonaniu pana profesora. Ten cytat przejdzie z pewnością do historii tej serii.
Oczywiście, że nie byłem zaskoczony dymisją pana ministra Szumowskiego, dlatego że spodziewałem się tego w momencie, kiedy pojawiły się afery z respiratorami, afery z maseczkami. Moi koledzy z Prawa i Sprawiedliwości powiedzieli mi, że jest kwestią czasu, kiedy pan minister odejdzie, bo decyzja została podjęta wtedy.
Ale pan minister, przepraszam panie profesorze też, bo z panem nie mam opóźnienia, mogę wejść w słowo, że decyzja jego nie ma związku z tymi kontrowersyjnymi przetargami na maseczki i respiratory.
To tak twierdzi pan profesor Szumowski, natomiast moi znajomi, z, wysoko postawieni znajomi w partii Prawo i Sprawiedliwość powiedzieli mi zaraz po tym, jak te, jak te sprawy, te afery, które pan poseł Dziambor słusznie mówi, powinny zostać sprawdzone przez prokuraturę, powiedzieli mi, że, że, że decyzja została podjęta w Prawie i Sprawiedliwości, że pan minister Szumowski odejdzie, ale oczywiście dopiero po wyborach prezydenckich.
żeby nie, nie, nie zaburzać kampanii prezydenckiej pana prezydenta Andrzeja Dudy. No i w związku z tym ja byłem świadom, że taka decyzja była. No i co mnie zupełnie nie zdziwiło, że, że, że teraz jest to ogłoszone. No więc to nie jest dla mnie żadna, żadna tajemnica. I ja akurat się nie zgadzam z panem posłem Dziamborem, jeśli chodzi o początkową działalność pana ministra Szumowskiego, dlatego że to, że myśmy zamknęli kraj, to było decyzją słuszną, chociaż rzeczywiście odbi- odbiło się bardzo negatywnie na wszystkich przedsiębiorcach. Z tym się zgadzam. I oczywiście zamykanie lasów było idiotyzmem, ale i równie idiotyczne było, były reakcje głównego inspektora sanitarnego, który w Senacie pozwolił sobie powiedzieć, że żeby senatorzy się nie przejmowali koronawirusem, bo on jest daleko w Chinach, do nas nie przyjdzie, żeby sobie włożyli lód do majtek. No tego typu wypowiedzi kogoś, kogoś publicznej, to jest, to jest odnotowane w archiwach Senatu Rzeczypospolitej Polskiej, są idiotyczne.
Aż sprawdzę. Zwłaszcza tę ostatnią część tej wypowiedzi.
Proszę bardzo, to, to, to jest, to jest To jest straszne. No więc, ale akurat to działanie, które wprowadziło lockdown w Polsce, uratowało sytuację w, w opiece zdrowotnej, dlatego że gdybyśmy mieli sytuację północnych Włoch albo Francji, to byśmy nie mieli łóżek, nie mielibyśmy respiratorów i byłyby sytuacje straszne. Więc to akurat się nie zgadzam z panem posłem Dziamborem, tylko że, nie, tylko że to było wynikiem, że tak powiem, pewnego braku przygotowań, a niekoniecznie ogromnej mądrości. Natomiast potem oczywiście była niekompletna niekonsekwencja, bo rozluźnianie tych wymogów w sytuacji, kiedy mamy trzy razy więcej zachorowań niż wtedy, kiedy były wprowadzane, to jest nielogiczne.
No ale cały świat tak robi.
No tak, tylko że w, w tej chwili
Bo nie można zamknąć nas wszystkich i przedsiębiorcy padną. Powiedzmy sobie szczerze, no lockdown nie może trwać w nieskończoność.
to się, z tym się, z tym się zgadzam.
To też wiemy wszyscy, jak, jak tu jesteśmy, tak?
Z tym się zgadzam, tylko że lockdown nie powinien być ogólnokrajowy, a punktowy. Dlatego, że są, są powiedzmy gminy i po, teraz, ale nie było tak na początku i to był, i to był błąd.
To taki jest. I o to ma pan pretensje, tak?
I teraz wszyscy wiedzą, że nie, ja mam pretensje, nie, ja nie mam pretensji do pana ministra.
Jak rozumiem.
Uważam, że akurat pan minister na początku zaczął działać dobrze, potem się nie całkiem sprawdzić, sprawdził, a te afery są żenujące. I, i ja po, przyłączam się do pana posła Dziambora z, z wnioskiem, żeby jednak prokuratura to wyjaśniła w sposób, w sposób ostateczny, bo, ale ja wiem, że pan minister poniósł za to cenę, no bo tak mi mówią moi znajomi z prawej strony spektrum politycznego. Znaczy może nie z prawej, przepraszam bardzo, bo PiS to socjaliści oczywiście, prawa strona to jest pan Dziambor.
Prokuratura z tego, co... Panie profesorze, panie profesorze, troszkę złośliwości zawsze się przyda. Zawsze liczę na pana poczucie humoru. A teraz już całkiem poważnie.
Ale pan poseł, ale panu posłowi się spodobało.
No panu posłowi Dziamborowi bardzo się spodobało, ale to zanim pani Milczanowska, to jeszcze
A teraz do wypowiedzi pana profesora Bartoszewskiego odniesie się pani poseł z Prawa i Sprawiedliwości.
Oby tylko kichnięciem się koronawirus kończył. Dla nas wszystkich tak naprawdę.
To prawda, to prawda.
Życzmy, życzmy sobie tego już zupełnie na poważnie. Pani poseł Milczanowska, w tej kwestii zmienimy temat, dobrze? Bo, bo chyba chciała się pani odnieść do tego, co pan profesor Bartoszewski powiedział z humorem.
Proszę. Tak. Ja przede wszystkim chciałabym się odnieść do tego, że my mówimy tutaj dużo o koronawirusie, bo rzeczywiście tak jest, że te ostatnie miesiące no, wszyscy byliśmy przejęci i też były zachorowania wśród naszych przyjaciół, znajomych, najbliższej rodziny. Znam takie sytuacje, ale chciałabym jeszcze powiedzieć o jednym, o tym, co zrobiliśmy, jeżeli chodzi o służbę zdrowia, sprawa informatyzacji służby zdrowia i tutaj za to odpowiadał pan minister Szumowski z panem ministrem Cieszyńskim. Proszę państwa, e-recepty, miliony e-recept, e-skierowania, e-zwolnienia, to wszystko działa, to wszystko funkcjonuje. Jeżeli chodzi o stacje sanitarno-epidemiologiczne, ja chciałabym tylko przypomnieć szanownemu panu posłowi Napieralskiemu, że to państwo likwidowaliście sanepidy i mówił nawet teraz w wywiadzie w Gościu Wiadomości pan minister profesor Szumowski o tym, że tuż przed pandemią my przeprowadzaliśmy zmiany w, w sanepidach. Chciałabym powiedzieć, że kiedy pandemia wybuchła, my mieliśmy raptem dwanaście laboratoriów, teraz mamy ponad sto siedemdziesiąt laboratoriów, gdzie dokonuje się testów. Proszę państwa, to się stało w ciągu kilku miesięcy. Były kiedyś laboratoria sanepidowskie, sanepidy były w każdym mieście powiatowym. Ktoś je zlikwidował, część z nich odtworzyliśmy, ale powstało szereg nowych, czy też na uczelniach medycznych laboratoria, które pracowały. One przyjmują te testy i tych testów możemy kilkadziesiąt tysięcy na dobę robić. Proszę się nie martwić, bo z pewnością będzie godny następca, jeżeli chodzi o stanowisko.
Tylko tu zostało pani poseł postawione pytanie, czy to jest dobry moment i czy ten nowy sobie da radę, jeśli na przykład zaczną rosnąć zachorowania.
Proszę państwa, da, da sobie z pewnością radę, dlatego do tego zmierzałam, pani redaktor, że z pewnością godny i merytoryczny następca będzie po panu ministrze Szumowskim. To była suwerenna decyzja pana ministra Szumowskiego. Ma do tego absolutne prawo i nie zostawia bałaganu w ministerstwie. Wręcz przeciwnie, to ministerstwo zostało zreformowane i to, o czym mówiłam, wiele rzeczy zrobione, chociażby trzydzieści miliardów więcej na służbę zdrowia.
Dobrze, a odniesie się pani jednym zdaniem do tego, co do, do żartów, do żartów, tak mogę nazwać, panie profesorze?
No cóż, no, nie będę się odnosić, bo nie wiem, jak mam nazwać P S L, który się niejednokrotnie równie nazywa.
O nie, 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 nie wchodzimy w to. Miło rozmawiamy dzisiaj.
Nie chciała, nie chciałabym, nie chcia, nie, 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 Dlatego nie chciałabym, nie chciałabym.
Nie, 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 nie. Pan, pan prof, zmieniamy temat, proszę, pa, proszę państwa. No tak, no pozostańmy w dobrych jednak nastrojach i, i w dobrych relacjach, <laughs> proszę państwa.
Tak jest, tak jest.
Profesor Szumowski na pewno sobie e, poradzi, bo jest świetnym fachowcem.
A po, poza tym będzie posłem, będzie cały czas posłem.
A dziś dziękował wszystkim, dziś dziękował wszystkim. Posłuchajmy przez moment i zmienimy temat.
Wracamy oczywiście do tematu podwyżek. Posłuchajcie pytania pani Holeckiej. Dlaczego P O zmieniła zdanie? I pytanie skierowane do Artura Dziambora. No idealne pytanie do posła Konfederacji.
No i proszę państwa, podwyżki dla parlamentarzystów oczywiście o te pieniądze mi chodziło. Pieniądze, których nie będzie, jak się okazuje. Z tego, co słyszę, to tak. Parlamentarzyści, samorządowcy mieli mieć między innymi podwyższone pensje. Z relacji polityków wynika, że była zgoda ponad podziałami w tej sprawie. Ba! Projekt wyszedł z Sejmowej Komisji Regulaminowej, zaproponowany przez polityków różnych opcji. Nie tylko przez Zjednoczoną Prawicę, ale generalnie podobno to opozycja generalnie proponowała taki projekt. No potem przytłaczającą większością w Sejmie został przyjęty. Wyłączam z tego oczywiście pana posła Dziambora, bo Konfederacja bodajże była przeciw. No ale sytuacja zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni w poniedziałek. W czwartek Sejm przyjmuje, w poniedziałek sytuacja się zmienia. Dlaczego? Posłuchajmy przewodniczącego Platformy Obywatelskiej.
Ważne jest, żeby wyciągnąć wnioski z tego, co mówią obywatele. Ja przeczytałem każdy negatywny komentarz, ja dostałem wiele wiadomości i e, każdy może popełnić błąd. Natomiast przede wszystkim od lidera wymaga się refleksji i tego, by błąd naprawić.
I moje pytanie brzmi, dlaczego w zasadzie P O zmieniła zdanie? Czy rzeczywiście lider partii powinien mieć refleksję dopiero po fakcie, czy wyobraźnię na ten jeden krok przysłowiowy w przód? I pan Artur Dziambor.
Mhm. Jestem troszkę zaskoczony, bo myślałem, że zapytam pani najpierw pana Napieralskiego.
Nie, właśnie zapytam najpierw pana.
Rzeczywiście jest tak, że no, zmiana zdania w przypadku tak, zmiana zdania w przypadku pana Borysa Budki no, w tym momencie wygląda zwyczajnie żenująco, no bo jest chyba dość profesjonalnym politykiem, albo przynajmniej dotychczas jawił się jako na tyle profesjonalny polityk, żeby troszkę czuć swój elektorat i to, jaka może być reakcja na tego typu głosowanie w takim momencie, w takim stylu, w taki sposób. Ja przypomnę tutaj telewidzom przede wszystkim, bo pani doskonale o tym wie, ale przypomnę telewidzom, że Konfederacja nie jest członkiem komisji regulaminowej. My nie braliśmy udziału w tych dyskusjach. Z nami nikt nie rozmawiał, nie poinformował nas nawet o tym, co się będzie działo na tej sesji. Tego nie było w planie sesji. My tylko słyszeliśmy tam półgębkiem, że są takie plany i nagle to się pojawiło na konwencie seniorów, nas, nas to zaskoczyło.
Natomiast no, nie rozmawiano z nami chyba ze względów oczywistych. No, doskonale wiedzieli politycy innych opcji, że my się postawimy przeciwko temu z wielu powodów, które są tam zapisane w tej ustawie, ponieważ to nie tylko o, o podwyżki dla posłów chodzi. Tam jest mnóstwo rzeczy, które my całkowicie negowaliśmy i przeciwko którym występowaliśmy. Bardzo konkretnie y, mamy tam przede wszystkim podwyższenie subwencji dla partii politycznych, przeciwko której ja w ogóle istnieniu występowałem i występuję cały czas od początku y, tej, tej subwencji, od kiedy ona jest, a za, przypomnę, że ona została wprowadzona przez Prawo i Sprawiedliwość.
To teraz pan poseł Napieralski.
Także, także prosiłbym, żebyśmy może nad tą, nad tą szczegółami tej ustawy możemy się później zatrzymać.
Niech odpowie pan poseł.
Od zawsze lubiłem profesora Bartoszewskiego, ale teraz chyba staje się moim ulubionym posłem z opozycji. Posłuchajmy jego kolejnej wypowiedzi.
No i tak, i później jeszcze marszałek dodał, że w jego ocenie ten projekt, czy ta ustawa, bo to już przecież wyszło z Sejmu, kończy swoją historię. Ale chciałabym zapytać, już mi się serce rozdziera, bo muszę teraz pana profesora Bartoszewskiego zapytać. Wie pan, że Platforma Obywatelska znalazła winnego?
No, winny jest prawdopodobnie P S L, bo to tak się zwykle kończy.
Tak, ale to panie profesorze, moment, to posłuchajmy Sławomira Neumana.
Wiadomo, kto był inicjatorem tych rozmów? Marszałek Terlecki wczoraj mówił, że opozycja.
Przyznał się P S L, przyznał się pan Libicki do tego, że oni rozpoczęli te rozmowy.
No i cóż, panie profesorze, już przeprosiłam, że mi się serce rozdarło, ale proszę odpowiedzieć.
No tak, no tak, no oczywiście to my jako grupa trzydziestu posłów i trzech senatorów okręciliśmy tak pozostałych czterystu trzydziestu posłów, za wyjątkiem, przepraszam, jedenastu z Konfederacji, że wszyscy za nami poszli sznurkiem i słuchając się naszych sugestii, uznali, że taką ustawę należy przegłosować i, i przeważającą większością głosów partii dużo większych od nas przegłosowali. No to są niepoważne dywagacje, no dlatego że przy całym szacunku do moich kolegów, którzy są bardzo sprawni, to jednak takiej mocy sprawczej, żeby dyktować obozowi Zjednoczonej Prawicy i Koalicji Obywatelskiej, i, co mają, i Lewicy, co mają robić w Sejmie, to my jednak nie mamy. Bo może szkoda, że nie mamy, ale nie mamy. Faktem jest, że ten pomysł wyszedł z, nie, nie z, nawet z Zjednoczonej Prawicy, tylko z, pra-, z Prawa i Sprawiedliwości. Owszem, były negocjacje, były rozmowy wszystkich klubów parlamentarnych, nie koła, ale wszystkich klubów parlamentarnych i, i wszyscy się na to zgodzili. Z bardzo prostego powodu. Proszę zwrócić uwagę, że Wynagrodzenia posłów były niepodwyższane od bardzo długiego okresu czasu, a w ostatnich paru latach zostały o dwadzieścia procent obcięte.
Nawet już waloryzowane nie będą.
To samo, to samo dotyczyło samorządowców.
Tak, i już nawet tej waloryzacji, która była kiedyś przez... Tak, po czterysta złotych, która była coroczną podwyżką, też już tego nie będzie.
Dokładnie. I, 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 i No i jakiś, jakieś rozwiązanie systemowe, które miałoby podłączyć wynagrodzenie parlamentarzystów i samorządowców, zwracam uwagę, do średniej pensji krajowej, bo to było tak zrobione, że, że to miało być wynagrodzenie sędziów Sądu Najwyższego, ale sędziowie Sądu Najwyższego mają wynagrodzenie połączone do średniej krajowej, że jakiś system powinien być wprowadzony. Nigdy nie ma dobrego momentu na, na podwyżki pensji, jeśli sami, sami sobie je podwyższamy. No i taka sytuacja jest niestety w Sejmie i w Senacie, że nikt, nikt poza nami takiej ustawy nie może wprowadzić. Um, jeśli chodzi o, o podniesienie dotacji dla partii politycznych, to tutaj ja się nie zgadzam z panem posłem Dziamborem, dlatego że alternatywą do, do dotacji publicznych mogą być rzeczy, które wpuszczają do Sejmu i Senatu na przykład lobbystów, którzy płacą za pewne rzeczy. I to jest rzecz szalenie korupcjogenna i nie powinna mieć miejsca. I, i, i owszem, w tym wypadku zabrakło, dobrze, w tym wypadku zabrakło e, może pewnej debaty publicznej, żeby ludziom przedstawić, na czym polega ta ustawa i dlaczego jakaś ustawa regulująca to powinna być wprowadzona w sposób systematyczny.
To ja bym musiał odpowiedzieć tutaj.
I, i z tego powodu podejrzewam, nastąpił rozłam w, w, w Koalicji Obywatelskiej, bo tam co innego mówił pan Budka na początku, co innego mówił pan Trzaskowski, co innego mówił Schetyna. No i, i, a oczywiście wina za to wszystko ponosi Koalicja Polska, bo tak już jest, do tego się już przyzwyczailiśmy.
Tak, i jeszcze był tweet e, e, pana Donalda Tuska, to też e, trzeba o tym pamiętać, być może od tego wszystko się zaczęło. Pani poseł Milczanowska się odniesie, panie pośle Dziambor, momencik, pani poseł Milczanowska się o, odniesie do tego, bo pan...
A pani redaktor, czy ja mógłbym dwa słowa tylko?
To dobrze, to proszę dwa słowa.
Bo pan profesor tutaj powiedział, że w kontrze do tych subwencji dla partii politycznych jest działalność lobbystyczna i generalnie korupcja, korupcja dla polityków. No ja chciałem powiedzieć, że ja przedstawiłem bardzo konkretny pomysł na to, co zrobić z subwencją. Po pierwsze, powinno być tak, że partie polityczne utrzymują się ze składek oczywiście i nasza partia przez prawie dwadzieścia lat, jak byłem w Unii Polityki Realnej, Kongresie Nowej Prawicy, potem Partii Wolność. Ta partia żyła głównie ze składek, a druga ścieżka pieniędzy to powinien być jeden procent podatku, który dzisiaj Polacy przeznaczają na organizację pożytku publicznego, czyli stowarzyszenia i fundacje, które mogliby dobrowolnie deklarować, że chcą, żeby zasiliło konto partii politycznej swojej wybranej, ulubionej. I tutaj chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Ja od samego początku stawiam się przeciwko istnieniu subwencji dla partii politycznych. Gdybyśmy zlikwidowali dzisiejsze subwencje, zamiast je podnosić o pięćdziesiąt procent, tak jak jest w tej ustawie, to wystarczyłoby na te wszystkie podwyżki, które zostały zaprojektowane i jeszcze by Skarb Państwa oszczędził kilkadziesiąt milionów złotych.
To o subwencjach umówimy się na osobną rozmowę, pani poseł.
Także może czas w tej poważnej dyskusji właśnie zastanowić się nad takim rozwiązaniem.